Witam w nowym odcinku Hardmod. Odcinka Hardmod. Tak. Bardzo trudno jest mi się przyzwyczaić do mówienia. Znowu nowy świat. Oczywiście hardcore. Dane 7. Do skopiowania jest w opisie. I co mogę powiedzieć? Obecnie dodałem mechanizm. Mechanizm. W opisie jest napisane ten mod, nazwa, jak to się powinno czytać. Każdy powinien sam się dowiedzieć, bo ja nie wiem. Usunąłem także jednego z modów Project Red. W pierwszym odcinku właściwie zastanawiam się, dlaczego mam plecaki. To był mod, to właśnie był jeden z modów Project Red. Mod, tutaj przepraszam, ale po prostu powiem. Mod sam sobie dodawał parę rud, parę dostosowań do gry, które po prostu były, jak to powiedzieć, to po prostu dodawało parę zestawów nowych narzędzi, zbroi, parę surowców. To nie było mi potrzebne, dlatego z tego nie korzystałem. To mi się włączyło, ponieważ poprzednio miałem aktualizację. Aktualizowałem mody i przy aktualizacji się włączył. O, jak tu zejść? Co jeszcze mogę o tym powiedzieć? No w sumie to nic. Nic więcej się nie wydarzyło z moją paczką modów. Więc dalej będę się tak bawił, jak się bawię teraz. A ja nie wiem, o czym mówić, a powinienem mówić. Teraz będę miał... Ten świat jest... Sprawdziłem już sobie go trochę i muszę przyznać, że będzie całkiem wygodny. W pobliżu nie powinno być... W pobliżu jest jedna wioska. Na tamtym, jak sprawdzałem, była to wioska wampirów. Więc jeżeli znowu to będzie wioska wampirów, po prostu zmienię sobie... Nie tyle zmienię... Tutaj jest coś takiego. O kurde. Chciałem tutaj się budować, a jednak nie. Skoro tutaj to jest. Jeżeli to nadal będzie wioska wampirów, wtedy sam będę grał jako wampir prawdopodobnie.
Tam jest ta wioska, o ile się nie mylę. W tą stronę będą krowy. O kurczak, jak miło. Ale dobra, w tą stronę jest wioska, ale nie muszę się tym przejmować na razie. Tutaj też się wybuduję. To będzie początkowy domek, tylko jak się już wybuduję, będę miał mocny zestaw narzędzi i wszystko, co może mi się przydać, to się przeniosę w jakieś lepsze miejsce. Oczywiście w tym samym momencie, jak w momencie, w którym to zrobię, to w momencie, w którym będę na tyle gotowy, że będę mógł się spokojnie bić. Jak widać po poprzednim filmiku, w którym opowiadam, jak zginąłem. Krótka historia. Po prostu niedźwiedź mnie zabił. Dlaczego mnie zabił? Ponieważ zaatakował mnie drugi raz, a on brał mi praktycznie większość życia. A ja do walki w Minecrafcie no niezbyt. Czy coś jeszcze mam do powiedzenia? W poprzednim odcinku mówiłem o tym wskaźniku ataku. Sprawdziłem to i faktycznie, tak jak mówiłem, to jeżeli się od nowa włączy świat, to faktycznie się dzieje, jeżeli używa się tylko moda Leveling Plus, o ile się nie mylę, ale dzięki temu modowi, to jest atrybut, coś tam w opisie jest. Nie, w opisie nie będzie jednak, ale przy... Nieważne w sumie. Jak ktoś chce, to sobie poszuka, jak coś to po prostu zapiszę. Ten mod, ten konkretnie, zwiększa szybkość ataku do 4 aż, co jest moim zdaniem niesamowicie szybko. Co mogę o tym powiedzieć? No, moim zdaniem to jest za szybko. Jednak dzięki Leveling Plus, który z automatu zmniejsza to, może poszukam tego. Dzięki Leveling Plus jest, atak się zmniejsza, przez co praktycznie jest wyrównany do podstawowej wersji. Zaraz zrobię miecz. To będzie lepiej widać. To jest głupie miejsce, żeby zrobić domek, więc tutaj będę się budował. Tak, taką logiką się kieruję. Zaraz zrobię pierwszy miecz, pokażę, jak to będzie wyglądało. Na razie nic dużego.
Bez przesady. To tylko taka początkowa baza będzie. Tak, właśnie marnuję naprawdę dużo surowców. A mówię, że to będzie mała baza. Tak, już mam pomysł. Stwierdziłem, że miałem nadzieję, że zrobić 3 na poziom 3, jednak zrobię na 2 i po prostu wkopię się w ziemię. A jak widać, brakuje mi już, jak to się było, desek. I ciągle źle robię. Dobra, na razie tyle będzie. Zrobię tylko kilof pod ziemię i potem, a czekaj, tu będę miał szybciej. Okej. Znowu nie wiem, o czym mówić, a właśnie powinienem mówić. Ach, to jest trudne. YouTuberzy są niesamowici, że potrafili to zrobić, chociaż mój problem jest taki, że ja normalnie mówię. Dlaczego to leci tak nisko? Okej, to na razie starczy. Chciałem zrobić piec, a zrobię jeszcze kilof. Znaczy na kilof i na piec jeszcze potrzebuję. Czemu tak leci w dół? O, to. Ten surowiec jest mimo wszystko dosyć rzadki. O, jak o surowcach jeszcze to opowiem. Jeszcze o srebrze. Tamten surowiec jest dosyć rzadki. To jest surowiec Create'a New Age. A jest to jeden z bardzo lubianych przeze mnie sposobów na tyle będzie starczyło. Na zdobywanie energii. Chociaż energii jako takiej nie będzie w Create'cie. Będzie bardziej energia obrotowa. Ale jak już wracam do mówienia o energii, to ten mod daje możliwość zrobienia elektrowni cieplnej, nie tyle elektrowni cieplnej, co pozwala wytworzyć źródło, czy jak to będzie, co pozwala wytworzyć źródło ciepła, które da w Create możliwość podgrzewania kotłów, które są najlepszym sposobem na zdobycie energii obrotowej. Właśnie, tak. To było trudne dla mnie do powiedzenia, skupianie się i jeszcze robienie czegokolwiek.
Tutaj jeszcze tu. No. I na razie by starczyło. O, to było trudne mówienie tego. Nie, najpierw sobie zrobię ten. Ok. Dobra. I tutaj sobie postawię tak. Ok. To będę mógł łatwo kopać i nie będzie mi się tak spawnowało problematycznie. Znaczy moby nie będą się tak problematycznie spawnować. Teraz powinienem zrobić farmę zboża, żeby mieć co jeść. Bo zaraz będzie problem z tym. Mucha, całe szczęście się bałem. A, o surowcach mówiłem. To jeszcze opowiem o srebrze. Ja tu srebra będę miał aż za dużo. Ja nie wiem, jak zmniejszyć liczbę srebra, więc prawdopodobnie większość moich budynków będzie ze srebra. Jak już zacznę budowy i to wszystko. Jeżeli zacznę oczywiście, bo znając siebie raczej mało szans na to są. Okej. Chwila, ile to już trwa? 10 minut dopiero. Przydałoby się mi zrobić tak przynajmniej 20 minut filmik. A już nie wiem, o czym mówić. Tak. Tutaj to obniżę, będzie mi trochę wygodniej. Zamiast takiej podwójnego to będzie potrójne. Taki normalny poziom, no normalna wysokość pokoju w Minecrafcie. W ogóle tak, wczoraj nagrywałem pierwszy odcinek, a dzisiaj dwa kolejne nagrywam. I no, tak jak mówiłem, szybko zginąłem, ale pomijając to, ja mam kilof, pomijając to, tak, zgubiłem się znowu. Co ja chciałem? Ja mówiłem, dajcie mi chwilę. Ja mówiłem, chwilę, mikrofonem zahaczam. Mówiłem, że nagrywałem wczoraj. Dzisiaj nagrywam? A tak, już pamiętam. Chodzi o to, że mega mi się głos zmęczył podczas nagrywania. To było tylko pół godziny nagrywania, ale jednak dla mnie to jest naprawdę dużo. Ja nie jestem człowiekiem, który normalnie by dużo mówił, a co dopiero robić takie nagrania półgodzinne. Okej. I tutaj już jest za ciemno, czyli do kopalni. Kilof mam.
Tutaj jeszcze... Nie, czekaj. Tego jeszcze nie będę przerabiał. Tutaj jeden węgiel sobie dam. Nie miałem już pokoju. Myślałem, że miałem jeszcze. A to może... Dobrze. Ech. Andezyt. To jest najważniejsze, to jest jeden z dwóch najważniejszych surowców w Create'cie. A drugim powiedziałbym, że jest mosiądz, który nie jest łatwo zrobić, bo potrzebuje palnika. Ale cóż. O, od razu. A jak to się nazywało? Nie, tak, to jest cena chyba. Fajnie. Trzy kopać na 3, jednak na początku. Czy tak wysoko powinien się spełniać lazuryt? Na jakim jest poziom? 55. No niezbyt. Cóż. Co mogę jeszcze powiedzieć? Dobrze, że nie gram na... Dobrze, że biom coś tam... Jest taki mod, który daje bardzo dużo biomów. Grałem na tym wcześniej, jednak mimo wszystko to zabiera trochę FPS-ów. O ile przynajmniej ja tak uważam. Bo zawsze jak się do jakiejś biomu z większą ilością drzew, a czy większych drzew, to czasem mi lażyło. Chociaż możliwe, że to też inne rzeczy wpływało na to. Ale ja się na modach nie znam, ja tu tylko gram. A, teraz było moje przyzwyczajenie zmiany na lepszy kilof podczas kopania rudy. W taki sposób na oszczędzanie kilofów diamentowych. Ok, to jest zrobione. Kolejny. O nie. O nie, drugi raz. Creeper. Dwa creepery, 3 razy, o nie. Woda 4 razy. Wampir 5 razy. O nie. Koszmar. Cóż, zrobię tak samo jak ostatnio sobie robiłem. Czyli po prostu kopię w drugą stronę. O. Tutaj fajnie. Tylko czy ja mogę to wykopać? Mogę, okej. O, powiem ciekawostkę. To jest mod evilcraft. I evilcraft dodaje coś takiego jak mściwe duchy. Z tymi duchami można też więcej rzeczy robić. Jednak, jak mówiłem, ja nie osiągnąłem jeszcze takiego poziomu w tym modzie, żeby cokolwiek większego się działo. Ale jest też taki mod First Aid. Mod mocno utrudnia grę. Zamiast normalnego paska życia z tych 20 HP, mamy podzielony tułów na sekcję z HP. Ręce ma ileś tam, tułów ileś tam, głowa też ma ileś tam. I jako że to jest podzielone normalne HP, tak więc jak uderzenie w głowę jest dosyć śmiertelne, jeżeli potwór uderzy, a tam chyba dwa serduszka miała głowa, o ile się nie mylę. Więc taki headshot od szkieleta i normalnie się nie żyje. Jako że wtedy zaczynam grać na hardkorze, ja od niedawna gram na hardkorze właśnie. Od kiedy zacząłem, jakieś pół roku mi się wydaje. I wiem, o czym mówię, tylko muszę chwilę zebrać myśli. To włączę, bo prawdopodobnie przeszkadza. Jako że uderzenie w głowę to bardzo prosto, a że Evilcraft dodaje mściwe duchy, które to powstają po zabiciu jakiegoś moba lub po użyciu narzędzia, które miało na siebie nałożone klątwę pewną. Powstają w tym momencie użycie takiego narzędzia lub zabicie jakiegoś moba powoduje powstanie tych złośliwych duchów mściwych, które zadają obrażenia. Te obrażenia są całkiem wysokie, więc zginąłem od zabicia kurczaka. Tak. Zabiłem kurczaka, pojawił się mściwy duch, który zjadł mi głowę, że tak powiem. Ile już trwa? 17, no. Czyli akurat wkopię się tak na jakiś dobry poziom. O. To jest surowiec Darkblade. Moda, który dodaje, jak to powie... Nie. Kolejne. O ludu. Nie denerwujcie mnie. Kiedy dodawali te jaskinie, to ja aż boję się kopać. Kolejny, wracając do tego. Darkblade. Mod, który pozwala na dalsze podnoszenie swojego poziomu narzędzi. To jest ta ruda pozwala na zdobycie lepszych narzędzi, ulepszenie z nederytowych właśnie do tych. O właśnie, tutaj są pokazane. Tylko minusem jest tych modów, że do każdego narzędzia i do każdego, tak, do każdego nawet tego, a jak to się nazywa? Do każdej części zbroi będę potrzebował nederytowej z gwiazdy. Właśnie. Nie, nefrytowej? Jak to było?
Netherowej gwiazdy. Ja nigdy tego właściwie nie dostałem i nigdy nie biłem się z... Jak się ten potworek nazywał? Witherem? Nie pamiętam naprawdę. No ja zwykle nie gram w Minecraft na bossów, ja gram dla budowy. Dla faktu budowania i szczerze mówiąc, gdy gram w normalnego Minecrafta, nie na modach, to wolę sobie po prostu budować i zanim na diamenty się pojawią, to będę ulepszał później, bo mam moda Iron Chest, który pozwala ulepszać. Tutaj właśnie. I to używałem wcześniej Project E, ale bo to właśnie skrzynka jest, która bardzo dobrze jest. Moim zdaniem cena jest całkiem adekwatna i duży jest poziom. Ale tutaj jest podobnie, trochę więcej trzeba zapłacić, ale nie narzekam. Nadal jestem zadowolony z takiego poziomu. A więc tutaj będę sobie po prostu wszystko układał, jak powinno być. Ja znów się zgubiłem, wiem. Mówiłem o tym Dark Blade'zie chyba. Nie, mówiłem o tym, że ja normalnie w Minecrafcie nie gram zazwyczaj. Jak ja to sortowałem? Ja normalnie w Minecrafcie nie gram zazwyczaj, żeby pokonywać bossów i tak dalej. Więc dla mnie to jest... Znaczy nie gram dla przygody, ja gram dla budowania. Więc nawet jeżeli nie mam diamentowych... Aj. Nawet jeżeli nie pojawi mi się diamentowy... Nawet jeżeli nie znajdę diamentów, to zazwyczaj ja już mam wielką willę. Oczywiście gram wtedy bez... Surowce tutaj. Tu na razie wrzucę tu. A tutaj surowce. Nie, tutaj mody. Tak, tutaj mody. Tu surowce. No, ja przepraszam, że tak rozkojarzam w ogóle. Jeszcze skrzynki na śmieci potrzebuję. O, modu. Zwykle mam willę już wybudowaną, zanim w ogóle zdobędę diamenty. Więc u mnie to wygląda inaczej niż raczej u przeciętnej osoby, która gra w Minecrafta. Jest już w miarę, poczekam jeszcze chwilę. To już powinno być jakieś 20 minut ten filmik, więc nie. Już miałem robić te.
Okej. Dobrze. No. Jeszcze może powiem dlaczego, jako że w ten sposób gram, a tak bardzo podoba mi się Create, modyfikacja, która pozwala dosłownie bawić się w... Poszukać sobie, wpisz sobie po prostu w Minecraft Create mod i konstrukcję, construction i poszukać tego, to jest po prostu coś cudownego, co tam ludzie budują. Dosłownie na PoE zwiastun, to jest dosłownie tam nagrane w Minecrafcie, gdzie cała maszyneria stworzona jest, przesuwa gracza i pokazuje całe, ogólnie to nagrane było tylko przesuwanie tego widoku, że nie w prawo patrzeć się, jak idą na taśmach jakieś materiały. A coś cudownego, dlatego właśnie Create chciałem. Aha, już wiem, co chciałem. Obecnie. Create chciałem do Minecrafta, obecnie chciałem motykę. Tak. Okej. To jeszcze. No i mam nadzieję, że jeszcze w przyszłości będę mógł coś takiego zrobić. To jeszcze wykupię. No, że będę mógł w przyszłości bawić się tym. Oczywiście wiem, że jednym z najważniejszych elementów będzie zdobycie... O, wybiłem się, przepraszam. Zdobycie totemu nieśmiertelności. Wtedy już praktycznie zdobywam nieśmiertelność i raczej nie zmieniam już save'ów. Chociaż zanim go zdobędę, to a jeszcze długo czasu minie. Dobrze, to zrobię i mogę kończyć ten odcinek, w którym nic się nie działo. Ale za to... Oj, za dużo. Nic nie szkodzi, dodam. Okej, czy to jest starczy? 4 potrzebuję. No. B. O, żeż, ja wiem, co tu się dzieje. Prawdopodobnie chodzi o te kwiatki. Albo o te cząsteczki, które tu latają. To jest natura aura. Natura aura, jakoś tak. O, nie spodziewałem się, że to jest w taki sposób używane. Ja ten mod dodałem, bo mi się bardzo koncepcja podoba, jako korzystanie z natury. Plus ten mod pozwala także spawnować różne moby. Czy ty będę mógł pokazać to?
O, chyba nie. Chociaż, o właśnie, ten mógł na przykład. Można go zespełnić. Naprawdę bardzo przyjemna sprawa. I jako że tutaj tego tak dużo jest, to sobie jeszcze skorzystam. Jak miło. Nawet się nie spodziewałem, że to takie coś dodaje. Ja tego modu dodam tylko dla, no dosłownie dla zabawy, żeby jakoś nie mogłem się go pozbyć, tak mi się podobał. Pytanie, czy to jest jakieś nieskończone, czy tylko takie chwilowo? Cóż, nieważne. Oj. Ten block tax to się pojawiło razem z modyfikacją na górę. Czy tutaj będzie? No coś tam, że... O, tutaj jest. Ten mod dodaje takie... To jeszcze inny mod. Ten mod dodaje, jak to się nazywa? Zombiaki, które posiadają w sobie rudę. Jak tylko zobaczyłem tego moda, to od razu stwierdziłem, że chcę go dodać. Dlaczego? To dlatego, że posiadam także innego moda, który pozwala mi na kontrolę spawnerów, dzięki czemu będę mógł z tych zombiaków zrobić dosłownie sobie farmę diamentów, złota i innych surowców. A jednak to dobrze brzmi, ale to nie będzie takie proste. Zombiaki same sobie są dosyć rzadkie. Właśnie te konkretne są dosyć, dosyć rzadkie, a żeby działały jako właśnie tak jak sobie zaplanowałem, będę musiał mieć trochę szczęścia i zdobyć, jak to się nazywa, jajo spawnujące. Mod na spawnery także daje możliwość wypadnięcia z różnych mobów właśnie jajka spawnującego, więc trochę się nalatam w pewnym momencie, żeby to zrobić. Oczywiście dopiero jak będę miał dobrą broń. Tutaj był ten mod. To jest mod na naprawdę ciekawe. Ja po prostu kocham sobie korzystać z tych broni. Mogę, bo to są daleki dystans, nie musisz się bać o stratę życia, a z odpowiednim, tak jak tu widać, enchantem, zaklęciem, naprawdę będzie mi się opłacało.
Oj. Ja się trochę rozgadałem i trochę nie wiem, o czym teraz mówić, ale w sumie mogę zakończyć już rozmowę. Bo mogę już zakończyć. A, tutaj mogę. A, niech będzie ten poziom. Tutaj mogę zakończyć już swoją tyradę na temat czegokolwiek, żeby odcinek nie był taki pusty. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku, który, jak widać, jest szansa, że będę go robił. Więc do widzenia. Tu się łączę.